O Boże. Moja głowa.
No nie myśl, że cię będę teraz żałować jeszcze.
Ja naprawdę już o niczym nie myślę. Co tu się stało?
No, jak co się stało? Sprzątam od wczoraj po tobie i twoich kolegach i waszej imprezie. Jest mi wstyd normalnie za ciebie.
Tylko proszę, nie mów mi, że teraz będziesz mi prawić morały.
Nie, nie będę, bo sam wiesz, co zrobiłeś, ale szczerze, Dragi, ja wiem, że Max robiłam dużo różnych głupich rzeczy, ale to jest przesada.
I to ma być nieprawienie morałów?
Tak.
Ale co, boli główka, co?
Chciałbym teraz nie być sobą.
No niestety jesteś sobą. Jesteś Maxem, który... Gdzie ty masz telefon? Grzecznie właśnie zadzwoni do swojej mamy i ją przeprosi. Bo się najadła strachu przez ciebie, zresztą jak my wszyscy. No dzwoń, dzwoń, dzwoń.
Hej, mama. Chciałem cię przeprosić za...
Myślisz, że serio czuję skruchę, czy tak udaję?
Myślę, że czuję teraz dotkliwy ból głowy. Dobrze, że to się skończyło tak, jak się skończyło.
No bo na szczęście przyszłam do domu o tej godzinie.
A teraz żałuję, że zostawiłam was samych w domu, jeszcze nie odbierałam telefonu.
Dobra, Wera, ostatnie, czego my teraz potrzebujemy, to jest twoje poczucie winy. To jest naprawdę tylko i wyłącznie odpowiedzialność Maxa, a raczej jego nieodpowiedzialność.
Dzień dobry, proszę, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, jest nasz bohater.
Dzień dobry. Bez przesady, taka praca.
Domowe wizyty u dzieci pacjentów? Pacjentek raczej.
No, a mam niedaleko, pomyślałem, że sprawdzę, jak się Max czuje.
Mhm. No, czuję się okropnie. Ale pewnie czułby się jeszcze gorzej, gdyby nie twoja interwencja. Boże, y, przepraszam, my możemy sobie mówić na ty?
Jasne, Dawid.
Wera.
Marysia.
To może... No i co? Byłem tu wczoraj. Podłączyłem ci kroplówkę.
A coś mi świta.
A, świtać może. Dlaczego byłeś w takim stanie? Czego ty się, chłopaku, nałykałeś?
Właściwie nie wiem.
A, nie ma jak brać byle co. Wiesz, ile jest świństwa w tych wszystkich tabletkach niewiadomego pochodzenia? Posłuchaj. Nie chcę ci prawić morałów, ale jestem lekarzem i widziałem, w jakim stanie wczoraj byłeś. Czy mogę liczyć na to, że następnym razem powiesz nie? Nie słyszę.
Nigdy więcej.
Dobrze. Trzymam cię za słowo. Podam ci jeszcze jedną kroplówkę, ale póki co sprawdzimy, jak twoje ciśnienie, kolego.